Otwieram obrady 21. sesji Rady Powiatu w Szczecinku. Sesja została zwołana w trybie nadzwyczajnym. Stosowny wniosek złożył Zarząd Powiatu Szczecineckiego. Przedstawię Państwu radnym wniosek, który wpłynął na moje ręce. Otóż na podstawie artykułu 15 ust. 7 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie powiatowym Zarząd Powiatu Szczecineckiego zgłasza wniosek o zwołanie sesji nadzwyczajnej dla rozpatrzenia i podjęcia uchwał. Punkt pierwszy. Zmieniająca uchwałę w sprawie ustalenia kierunku działania Zarządu Powiatu Szczecineckiego w związku z realizacją zadania inwestycyjnego pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej nr 3581Z w miejscowości Drzonowo na odcinku od drogi krajowej nr 20 do torów kolejowych. Długość 1600 metrów. Aha, dobrze, myślałam, że to jest kwadratowych, tak zdziwiłam się, jaki kwadratowy. 1600 metrów. Punkt drugi. O zmianie uchwały w sprawie przyjęcia wieloletniego programu inwestycyjnego Powiatu Szczecineckiego na lata 2016-2018. Powiat Szczecinecki złożył wniosek o przyznanie pomocy do Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich dla operacji typu budowa lub modernizacja dróg lokalnych w ramach poddziałania wsparcie inwestycji związanych z tworzeniem, ulepszaniem lub rozbudową wszystkich rodzajów małej infrastruktury, w tym inwestycji w energię odnawialną i w oszczędzanie energii w ramach działania podstawowe usługi i odnowa wsi na obszarach wiejskich, objętego PROW na lata 2014-2020 w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Zachodniopomorskiego w dniu 12 stycznia 2016 roku. Tytuł operacji: Przebudowa drogi powiatowej nr 3581Z w miejscowości Drzonowo na odcinku od drogi krajowej nr 20 do torów kolejowych. Długość około 1600 metrów, który został rozpatrzony pozytywnie i uzyskał dofinansowanie. Podpisanie umowy o przyznaniu pomocy wyznaczono w terminie do 31 maja bieżącego roku, a jednym z niezbędnych dokumentów potrzebnych do jej zawarcia stanowi uchwała Rady Powiatu o wieloletnim programie inwestycyjnym Powiatu Szczecineckiego na lata 2016-2018, ujmująca to zadanie inwestycyjne. Ponieważ realizacja tej inwestycji drogowej planowana jest na rok 2018, to nie ma potrzeby ujmowania tego zadania w tegorocznej uchwale budżetowej, a tym samym zmieniania jej. Konieczność dokonania zmiany uchwały nr 17/130 z 2015 roku Rady Powiatu w Szczecinku z dnia 30 grudnia 2015 w sprawie ustalenia kierunku działania Zarządu Powiatu Szczecineckiego w związku z realizacją zadania inwestycyjnego pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej nr 3581Z w miejscowości Drzonowo na odcinku od drogi krajowej nr 20 do torów kolejowych, długość około 1600 metrów. Tak zwanej kierunkowej wynika z potrzeby aktualizacji kwot montażu finansowego tego przedsięwzięcia, jak i wykreślenia gminy Biały Bór jako partnera i współfinansującego to przedsięwzięcie. Ostateczna kwota pomocy finansowej ze środków Europejski Fundusz Rolny na Rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich w formie refundacji wynosić będzie 2 337 334 zł. A już nie będę, bo to jest słownie. To jest 63,63% poniesionych kosztów kwalifikowanej operacji płatne w dwóch transzach. Jednocześnie Zarząd Powiatu wnioskuje o zwołanie sesji na dzień 25 maja 2016 roku. Przedstawiłam Państwu radnym powody zwołania dzisiejszej sesji w trybie nadzwyczajnym. Porządek Państwu radnym został przekazany w dniu wczorajszym. I proszę Państwa, punkt trzeci to podjęcie uchwał w sprawie. Pierwsza uchwała to uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie ustalenia kierunku działania Zarządu Powiatu Szczecineckiego w związku z realizacją zadania inwestycyjnego pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej nr 35810 w miejscowości Drzonowo na odcinku od drogi krajowej nr 20 do torów kolejowych, długość około 1600 metrów. Jeżeli ktoś z Państwa radnych chciałby zadać pytanie, to tutaj mam, że Pani dyrektor Oleś jest, ale myślę, że Pan starosta udzieli informacji. Czy macie Państwo radni pytania? Jeśli nie, bardzo proszę, głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Informuję tylko, że w tej chwili mamy 13 radnych na sali i 6 nieobecnych. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? Dziękuję. Głosujemy. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. 13 radnych głosowało za przyjęciem uchwały. I kolejna uchwała to uchwała o zmianie uchwały w sprawie przyjęcia wieloletniego programu inwestycyjnego Powiatu Szczecineckiego na lata 2016-2018, która wynika z tej wcześniejszej uchwały. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Dziękuję. 11 radnych głosowało za przyjęciem uchwały przy dwóch głosach wstrzymujących się. Punkt czwarty, proszę Państwa.
A to chodzi o tamte rzeczy.
Zamykam obrady 21.
O tamte rzeczy.
sesji Rady Powiatu w Szczecinku. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.
Nie, wszystkie zbadać.